SportArena kropka U S, sportowy fanpage. Paweł Kuliński, witam Was bardzo serdecznie. Ależ było gorąco, ależ było emocjonująco, ale najważniejsze, że Blackhawks wygrali spotkanie w Toronto z Maple Leafs pięć do czterech. Jak do tego doszło, o tym dosłownie za chwilę. Wcześniej pozdrowienia jak zwykle dla fanpage'u Ameryka po polsku i dla strony internetowej ameryka po polsku kropka com. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, pozdrawiamy tych, którzy odwiedzają te miejsca i zapraszamy wszystkich tych, którzy są z nami, a którzy jeszcze tam nie byli. Naprawdę warto. Dużo informacji, sporo ciekawostek, są także materiały rozrywkowe, a to jest najważniejsze. Sport i rozrywka zawsze górą. A teraz zabieramy się za podopiecznych trenera Collitona i trzeba przyznać, że to spotkanie no było nieprawdopodobne. Zresztą już w samych zapowiedziach można było wyczuć ogromną dawkę emocji. Po pierwsze pojedynek pomiędzy Crawfordem i Andersenem, po drugie pojedynek pomiędzy Patrickiem Kane'em i Matthewsem. Najważniejsze, że z tego pojedynku i z tych wszystkich pojedynków summa summarum obronną ręką wyszli Blackhawks, ale emocji naprawdę nie brakowało, choć po pierwszej tercji ktoś mógłby się zastanawiać, czy gospodarze jeszcze się podniosą, bo Blackhawks prowadzili cztery do zera po bramkach Kita, Perliniego, Kahuna i Brandona Saada. A ci, którzy pamiętają spotkanie poprzednie pomiędzy tymi zespołami rozegrane w United Center i przegrane przez Blackhawks sześć do siedmiu po dogrywce, no mogli się spodziewać, że jeżeli gospodarze poczują choć trochę krwi i rzucą się na Blackhawks, to może być ciężko dowieść zwycięstwo do końca. Ale się udało. Udało się. Druga tercja była na remis jeden do jednego. Dla Blackhawks trafił Alex DeBrincat. Natomiast w trzeciej zaczęły się dziać nieprawdopodobne rzeczy. Festiwal pomyłek w obronie, determinacja gospodarzy, faul niepotrzebny Patricka Kane'a, bramka w powerplay dla Maple Leafs. Zrobiło się pięć do trzech do końca meczu dziewięć minut. dziewięć minut w hokeju to jest po prostu kosmos. A przewaga dwóch bramek przy tak mocno ofensywnie nastawionym zespole, jakim jest Toronto Maple Leafs, to naprawdę z cudem graniczy dowiezienie takiej przewagi do zakończenia spotkania. Ale się udało, choć nerwowo się jeszcze zrobiło w końcówce, bo po pierwsze nie potrafiliśmy wybić krążka z własnej tercji, czyli z tercji obronnej. Nie potrafił zrobić tego Duncan Keith, nie potrafił zrobić tego Murphy. W końcówce jeszcze pomylił się Seabrook, zrobiło się naprawdę niebezpiecznie. Zresztą gospodarze trafili na pięć do czterech na niespełna minutę przed zakończeniem spotkania.
Kij Delia został wytrącony, później się okazało, że bramka została przestawiona, był protest kibiców, protest trenera Babcocka, czyli trenera Toronto Maple Leafs i koniec końców jednak sędziowie byli nieugięci, było wznowienie, po tym wznowieniu jeszcze jedna pomyłka, jeszcze jedna szansa dla gospodarzy i końcowa syrena, która oznaczała jedno, że Blackhawks wygrali wyjazdowe pięć, spotkanie pięć do czterech. Powiedziałem, że bronił Delia, a wcześniej Sibr, a wcześniej Corey Crawford. I nie pomyliłem się. Corey Crawford bronił w tym spotkaniu dwie tercje, w trzeciej pojawił się na lodowisku Delia, natomiast w przypadku gospodarzy Andersen został zmieniony już po pierwszej tercji, ale to akurat dziwić nie powinno. Wpuścił cztery bramki, więc trener Babcock musiał coś zmienić. Jak się okazało, jak to z reguły bywa w hokeju, najczęściej taka zmiana wpływa pozytywnie na całą drużynę. Czapki z głów. pięć do czterech wygrali podopieczni trenera Collitona. Wygląda na to, że te zmiany, które zrobił młody szkoleniowiec Chicago Blackhawks w ustawieniu linii, gdzie między innymi Patrick Kane gra w linii trzeciej z Kahunem i Zanisimowem, w drugiej linii jest Perlini, który strzela w tym meczu, w Toronto strzelił, również asystował. We wcześniejszym meczu ustrzelił hat-tricka. W pierwszej linii mamy Jonathana Toewsa, mamy Sikurę i mamy również Brandona Saada. Te zmiany no, przyniosą, przynoszą efekty. Niestety w obronie jest no tak jak było. <laughs> Czyli bywają momenty, gdzie aż zęby trzeszczą, jak się na to patrzy. Czapki jednak z głów. pięć do czterech dowiezione. Zwycięstwo jest zwycięstwem. Blackhawks mają tyle samo rozegranych meczów, co konkurencja przed nimi, czyli dokładnie siedemdziesiąt. Mają cztery punkty straty do wildcard. Do zakończenia sezonu regularnego dwanaście meczów, dwadzieścia cztery punkty leżą na stole, trzeba je tylko podnieść. Tylko będzie ciężko, bo kolejne spotkanie Hawks rozegrają w sobotę w Montrealu z Canadiens, którzy mają tyle samo punktów co Columbus Blue Jackets, osiemdziesiąt jeden, o ile mnie pamięć nie myli, ale są pod kreską dzikiej karty, więc niewątpliwie będzie bardzo trudno. A następny mecz znów z zespołem z Kanady, rozegrany zostanie co prawda w United Center, ale z Vancouver Canucks, więc no, szykują się znów nieprawdopodobne emocje. Ale od hokeja do soboty możemy sobie <laughs> wypoczywać. Go Hawks, pozdrawiam serdecznie Amerykę po polsku, fanpage na Facebooku, amerykę po polsku kropka com, czyli stronę internetową. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy są z nami i zapraszam również tych, którzy po raz pierwszy nas oglądają, do polubienia naszej strony, do lajkowania, a przede wszystkim do udostępniania naszych materiałów, tak żeby było nas jeszcze więcej. Go Hawks, sportowy fanpage na Facebooku. Paweł Kuliński, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.